Na razie trenują w terenie i ćwiczą mało koszykarskie elementy w hali. Tak rozpoczyna się pierwszy etap ćwiczeń przed nowymi rozgrywkami większości koszykarskich klubów.
Dopiero zaczynamy, ciężko na razie cokolwiek no powiedzieć. Chłopcy oczywiście mają duże ambicje, no ale trzeba to też gdzieś tam stopować. No, na razie nas, jesteśmy na zasadzie takiego rozruchu, przy, przygotowania do cięższych treningów, no i cieszy, że wszyscy są.
Plan na najbliższe tygodnie od dawna jest w klubie ustalony. Każdy z jego punktów jest niezwykle istotny.
Dwa tygodnie jesteśmy we Wrocławiu, później jedziemy na obóz do Kluczborka. Tam będziemy dziesięć dni, kończymy to dwoma sparingami. No i później wrzesień praktycznie mamy treningi koszykarskie plus sparingi, będzie ich około dziesięciu.
Ostateczny skład Śląska na rozgrywki zaplecza Ekstraklasy wciąż nie jest znany. Obecnie z zespołem ćwiczy kilku koszykarzy, którzy są na tak zwanym tryoucie.
Tam jest czterech zawodników, których generalnie testujemy. To jest Sergiusz Prażmo z, ze Startu Lublin, to jest Przemek Hańsz, znany tutaj raczej we Wrocławiu, jest Tomek Prostak i Marcin Bluma. No i z tych, tych zawodników chcemy zobaczyć z różnych względów, również zdrowotnych, jak oni wyglądają, mentalnych i mają czas do końca sierpnia, żeby nas przekonać do, do, do tego, że w tej drużynie będą.
Choć z obecnymi zawodnikami, którzy są w klubie, Śląsk spokojnie mógłby już rozpocząć rozgrywki, niewykluczone są kolejne wzmocnienia zespołu.
Ten skład dzisiaj już jest taki, że my możemy z tym składem funkcjonować, ale oczywiście nigdy nie, nie mów nigdy. Po prostu zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na, na razie jestem przekonany, że to jest skład docelowy.
Do czołowych zawodników Śląska w nowym sezonie powinni należeć Radosław Hyży, Krzysztof Sulima, Adrian Mroczek-Truskowski, Marcin Fliger i Tomasz Ochońko.